Cześć! Nowy feature MacroSolid. Po zainstalowaniu dodatku dostosuj interfejs. Znajdź polecenie nowe z kolejnym numerem i umieść przycisk na pasku menu, ewentualnie wrzuć do wybranej zakładki w menadżerze poleceń Command Manager. Nowa funkcjonalność to sposób na tworzenie dokumentów części i złożeń, ale od razu z kolejnym wolnym numerem projektu. Numerator w P D M-ie proponuje kolejny wolny numer według przyjętego schematu, ale w obrębie całej przechowalni. Nasze rozwiązanie bazuje na pracy na aktywnym folderze i analizie znajdujących się w nich plikach S L D P R T i S L D A S M. Wybierasz ścieżkę ostatnio używaną w SolidWorks lub pracujesz cały czas w swojej, w lokalizacji projektu, nad którym aktualnie pracujesz. Na dzień dzisiejszy mamy cztery różne schematy numerowania, ale w kolejnych wersjach będziemy je udoskonalać i rozwijać, działając jak do tej pory, to jest słuchając Was, słuchając użytkowników MacroSolid. Wybierasz, czy chcesz założyć nową część, czy złożenie. Wprowadzasz przedrostek, który w tym czwartym schemacie numerowania stanowi również numer projektu. Ewentualnie do nazwy pliku wprowadzasz dodatkowy tekst stanowiący opis komponentu i gotowe. Pierwsze trzy numery to kolejne złożenie. Trzy następne to kolejna część wybranego złożenia. Jeżeli tworzysz nową część i zaznaczysz złożenie, wówczas na tej podstawie numerator wywnioskuje kolejny numer części tego złożenia. Michał Karpiuk, ADKSolid.